I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Before the Sequel. Dokładnie tak, moi drodzy, jak widzicie, w tym odcinku gramy Tailsem. Tak, Tails to również jest grywalny. E, będziemy na zmianę raz grać Soniciem, raz Tailsem. Dokładnie tak, widzicie, gramy teraz Tailsikiem. W poziomie nie pamiętam nazwy, <laughs> tak, e, ale wygląda strasznie jak Pan Przypanek w Pest, coś co już zdążyłem powiedzieć w poprzednim odcinku aktualnie. Więc kurde, lecimy. I to jest ciekawy gimmick aktualnie z Yoshi's Island wzięty prosto żywcem. Jak do tego dojdziemy, to wam oczywiście tutaj ładnie, pięknie powiem. Uwielbiam model Tailsa w tej grze, ok? Jest taki bardzo fajny. Ogólnie jak sobie spojrzycie na tą grę, to troszeczkę wygląda jak taka zagubiona... O właśnie, mamy gimmick z Yoshi's Island, czyli, czyli te pyłki i w tej chwili Tails, Tails jest biedny na haju. <laughs> I muzyka jest, ma taki fajny remix, fajne. Naprawdę mi się to strasznie podoba. E Tak, e, gra ogólnie ma taki feeling troszeczkę zagubionej gry Saturnowej, bym powiedział. E, nazwałbym tego, nie wiem, grą z, z Mega Drive'a, tak jak niektórzy lubią to nazywać, ponieważ, cóż, sprite'y wyglądają zbyt, e, zbyt dobrze jak na Mega Drive'a moim zdaniem, zbyt po prostu są e, rozwinięte. Ups, fuck. Wyglądają jak z Knuckles Chaotix, ale nie mógłby to również być tytuł z thirty-two X-a, ponieważ ma cutscenki, dokładnie, których ani Mega Drive, ani thirty-two X nie mógłby, że tak powiem, e, utrzymać, może powiem coś takiego. Więc e, tak, to jest gra Through Act one, moi drodzy. I Tailsik aktualnie w, w tej, e, w tej grze ma nieco inną animację biegania, ponieważ ta gra wytłumaczy nam, jakim cudem Tailsik zaczął biegać w taki sposób, że w sumie porusza tylko e, tymi ogonkami. O, jak widzicie, ten Tails normalnie biega używając swoich nóg, co jest ciekawe, nie powiem, fajnie to wygląda aktualnie. E, kurde, lubię ten poziom, naprawdę go lubię. I znowu nie spojrzałem, jak, jaka to jest nazwa. Zawsze zapominam, jak, jak się ten poziom nazywa, jak Boga kocham, naprawdę. I tak, te pyłki aktualnie remiksują nam każdy akt tego poziomu. O właśnie, mam znowu remix. Więc to jest aktualnie naprawdę fajne, podoba mi się ten gimmick. Pomimo to, że jest wzięty stricte z Yoshi's Island, spoko, nie narzekam, bo jest bardzo fajny. Dokładnie tak. Okej, tam mieliśmy te strzałki z Aquatic Ruin, kurde, z Sonica dwa aktualnie. Okej, i kolejny poziom za nami. Tails Got Through Act dwa, moi drodzy. Ładnie, pięknie. No więc tak, tutaj mamy fajnie, że mówię, mamy Sonica i Tailsa. E, gramy sobie raz tą, raz tą postacią. Ok, zobaczmy, jak się ten poziom nazywa aktualnie w końcu. Star Shores Zone, dokładnie tak. Akt trzeci, moi drodzy.
<laughs> Świetne, naprawdę uwielbiam. Okej, fuck. Okej, ładnie, pięknie, sobie latamy. Tak, Tailsik może latać, rzecz jasna. Więc to jest aktualnie fajne. Naprawdę podoba mi się fakt, o, to, to mi się strasznie podoba, że możemy z powietrza zacząć latać nagle. Coś, co nie można w klasykach robić, że tak powiem. To jest bardzo fajne. E, Okej, ten remix jest zarąbisty. Tutaj, o właśnie, aż się cofnę po pyłek. Musicie to usłyszeć, przysięgam. I, i jazda. Uuu, dubstep. Tak, żebyście wiedzieli, że gra wyszła w dwa tysiące dwunastym, kiedy dubstep był, e, że tak powiem, e, na szczycie, tak, <laughs> swej sławy. Uwielbiam osobiście dubstep, więc świetnie, okej. Znowu bym pominął, kurde, piersi, tak jak w poprzednim odcinku. Brawa dla mnie. Tails Got Through Act three, moi drodzy. Ładnie, pięknie. Hallelujah. I <laughs> ta muzyka końcowa brzmi jak coś z Sonica C D. Podoba mi się, jak muzycznie ta gra potężnie nawiązuje do Sonica C D. A tutaj aktualnie mamy motyw z Sonica trzy D Blast, jeśli chodzi o Special Stage'a. Lubię ten motyw, więc kurde nie narzekam. Sonic trzy D Blast naprawdę ma świetny soundtrack, więc e, tak. Dokładnie tak. Więc no, ciśniemy sobie tym razem Tailsikiem w Special Stage'u. Więc mówię, gra aktualnie obiera taki ciekawy e, kierunek, że mówię, raz będziemy grać Tailsem, raz Soniciem. E, spoko. Podoba mi się ta formuła, naprawdę, naprawdę spoko. E, dokładnie tak. Więc, więc kurde, ciśniemy sobie, zbieramy pierścionki, właśnie mamy one-upka for a win. Dokładnie tak. I tak, aktualnie tutaj życia się nie zapisują w tej grze. Jak wyjdziecie z gry, to macie z powrotem trzy życia, stąd zacząłem od tego odcinka z trzema życiom, y, życioma? <laughs> Co? Życiami. Okej, special stage completed. I zrobiliśmy one-upka, tym razem nie trzy kropki, tak jak ostatnio, what the fuck, to się zepsuło. I mamy cutscenkę. Okej, ten pajac, który wygląda troszeczkę jak, e, jak ten, e, jak to się nazywa? Jak to, w czym sobie ciśnie Eggman, no. E, zapomniałem nazwy. E, ten jego stateczek pseudo, nie? To to wygląda troszeczkę jak to, tylko to żyje. To jest robot po prostu. I to jest taki główny przeciwnik dla Tailsa w tej grze. Troszeczkę mi to przypomina sytuację z Zero, z Sonic Adventure, jak męczył Amy. <laughs> To mniej więcej tak to wygląda. Ten boss strasznie mi przypomina Rotatrona, Rotatotrona <laughs> z Sonica Colors. O, i R I P. A muzyka jest taka świetna, no. Czemu ci bossowie w tej grze są tacy prości? Fuck. <laughs> To jest Go Through Boss Act. No cóż, bywa. <laughs> Okej.
Okej, nasz słodki lisek obserwuje eksplozję, przysięgam. Michael Bay te sprawy. <laughs> Ręce mu opadły. Okej. Jaki Sonic Exe, co jest? <laughs> Przysięgam. Uwielbiam aktualnie ten sprite, jak, jak Sonic patrzy w górę. Fajne to jest. Okej, moi drodzy, tak więc tak, jak widzicie, Tailsik aktualnie gania za Soniciem. Dokładnie tak, więc yy, to jest aktualnie ciekawe. No i cóż, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W dzisiejszym odcinku przeszliśmy sobie Sandy Shores Zone, tak? Tak? Chyba tak. To nie było Star Shores? Kurde, <laughs> nie, to na pewno nie było Sandy, dobra. <laughs> Ja pieprzę, nie było tu piasku. Chyba Star Shores. E, czyli poziom przypominający do złudzenia Pantry Panic Pest z Sonica C D. No i tak, mogliśmy pograć po raz pierwszy Tailsem w tej grze. Przyzwyczaić się do Tailsa, ponieważ, tak jak już mówiłem, będziemy nim grać często na zmianę z Soniciem. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych. See ya!